Dobrze, Joe and Joe. E, to są trzy mapy. Jak to się sterowuje? A, Q E ja steruję, a ty I P. C, C, M.
No, tak.
O kurna. To jest droga twojego starego do szkoły.
Gorzej.
Pingwiny z Madagaskaru. O kurwa, z Nunczaku. O. Nie, nie, nie. A mówiłem ci, nie związuj się, że nie zgubimy się, a ty...
Tak.
Łap się!
No co ty robisz? O.
No co ty na to, mały?
Złapałem prawie zębami.
Łap to brodą. Tylko się nie nadziej. Cześć, jak tam? Co u ciebie?
O.
A! A!
No nie!
Mua.
No co ty robisz?
No cokolwiek! Boż rzeczny! Bije się głową. O, w końcu! Jej!
Ale to jest kurwa chujowa gra.
Biegniemy! Co ty gadasz? Najlepsza gra roku!
O! Nie, w drugą stronę.
O nie!
O.
Często tu przechodzisz. Ała! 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 Ała!
Tak, bo jeszcze szybciej cały czas.
Jesteśmy kurwa konikiem wodnym. O! Łap się! O!
Au! No nie! Czekaj, bo odpierdalamy, o.
Może kiedyś to przejdziemy. O, o! Smok, kurwa! Jak my mamy to zrobić? Nie! O! Nie! Maniek! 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 Nie! Tak! Nie! Moje dziąsło! Mówiłem ci, nie jedz tyle kamieni. O, o, o. Tak.
Nie!
Tak, zobacz, nasi przodkowie tu doszli.
Współczuję im, jak musieli się tak bawić.
Ja też. A? Aż mi się przypomina scrap mechaniki nasze piły. No, jeszcze trochę. No nie. O! Nie! My się, całuj my się całujemy, czy my to przechodzimy? Tak! Wreszcie ląd!
O Boże, znowu pod górkę.
Jest! Już jesteśmy wykwalifikowani. Zabiłeś Nie, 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 nie! Nie!
Czekaj, za mało cukru, muszę więcej.
Potrzebuję tlenu.
Atak zaskoczenia.
Zobacz, nasi przodkowie! O kurwa!
Nie z takim czymś walczyłem w Wietnamie.
Re. Przepraszam, to z wysiłku. No, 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 czemuś był, <laughs> nie wyprostował. O, Przerwa. Cześć. Było powiedzieć, że potrzebujesz trochę pogadać. To, to jest, ja se podrzebię.
Maniek, nie dlewaj!
No co? Jest robota do zrobienia. Nie! Nie!
Mówiłem, nie dlewaj.
Wstaję za miesiąc, pierdolę to.
No, no, no! Ale ty mi nie machaj tym łbem.
Ja cię gonię, kurwa, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Po, powoli, powoli, spokojnie, spokojnie.
Nie, tu nie możemy tego zostawić fabuły.
Mój nos! A, nie, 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 nie! Stoliczek. Nie, nie, nie!
Atakuj ten patyk!
No, bo, nie, bo nas psujesz! Nie, nie, nie! No łap się! No co ty robisz?
Cześć.
No, nie, nie, nie! O kurwa, o kurwa. A sobie poleż. Ciężka ta robota.
Nie! Dawaj!
Nie gram w to.